Siemanko, z tej strony Polski Gracz, a my zaczynamy e, kolejny odcinek z mobilnego grania. Mam nowy telefon, więc no, zaczynamy po prostu. E, dzisiejszą grą będzie Score Hero. Score Hero to jest gra piłkarska, gdzie mamy poziomy do przejścia i po prostu je zdajemy. I No i po prostu robimy swoją karierę, możemy stworzyć swoją postać i tak dalej, i tak dalej. Ja już mam poziom dziesiąty. Nie, dalej już nawet. piętnasty. Niedawno zacząłem. I, na, I tutaj wam pokażę trochę gameplayu, więc zaczynamy. Więc po prostu mamy takie akcje z meczów. I i, i, i musimy zrobić tak, żeby zakończyło się to bramką. Na razie tu mamy takie cele i musimy je spełnić. Spróbuję to jakoś tam stać. E... Bomba, dobra. Tutaj mamy typka przed polem karnym. Tu możemy tak rozklepać. Tu możemy tak rozklepać i ten może sobie strzelić. Więc pierwszy tutaj taki poziomek na odcinku zdany. Jedna gwiazdka. Zdamy sobie jeszcze jeden i wtedy zakończymy odcineczek. Yy, możemy zagrać do naszego bohatera. I bomba. I no bez szans. Yy. I tutaj trzeba teraz wysunąć piłeczkę. I możemy tylko zagrywać tak, gdzie jest to ograniczone pole. Więc zagrywka. Dobiegnie? Dobiegnie. Pięknie. Jeszcze tu mamy chyba jeszcze jedną bramkę. A nie wiem. Dobra. Goal with Hero. Mamy dwie gwiazdeczki. Jak spodobał Ci się odcinek, to zostaw łapeczkę w górę. Ja się z Wami żegnam. Więc narka.